Słuchasz sekcji Insighty, czyli wycinki z dziennika badacza w podcaście Empatyzer. Cytat. Chciałbym mieć na tyle rozwinięte umiejętności komunikacyjne, żeby dotrzeć do każdego odbiorcy. Ambicja jest jedną z tych cech, które bardzo szanujemy, a sam cel jest bez dwóch zdań godny naśladowania. Jednocześnie bardzo trudny. Lubimy to. Tak się składa, że to jest dokładnie ten sam cel, który przyświecał nam, gdy myśleliśmy nad naszym rozwiązaniem. Przekuliśmy myśli w czyny i tak powstała M. Wyszliśmy z założenia, że aby do kogoś dotrzeć, najpierw trzeba go do siebie nie zniechęcić. Jeśli się nie uda, następny krok będzie łatwiejszy. Dostosowanie się do oczekiwań komunikacyjnych drugiej strony znacząco zwiększa szanse na powodzenie misji, a więc mało lub dużo szczegółów, small talk albo po prostu prosto z mostu, cicho, a może raczej głośno i zdecydowanie. Oficjalnie bądź po przyjacielsku. Tyle opcji. A to dopiero skromny początek. W selekcji najlepszego zestawu pomaga M. Uważamy, że chęć dostosowania się jest wyrazem szacunku do drugiej osoby i samo w sobie jest czymś dobrym. Dlatego kibicujemy i wspieramy. M. Nadawaj na tej samej fali od pierwszego dnia.